To ja, wasz koszmar, by normalnie diabły kosmate. Dobra. Co zrobiłem? Teraz niech mi powie, że ktoś, że jest za lekko. To jak ryknę, to wszystkie kurde normalnie powiem, no jak to się mówi. Wszystkie jelenie kurde z tego z lasu uciekają. Co wy na to, diabły tasmańskie? Dobra, żartuję. No jest już ciaśniej, no jest już ciaśniej, no. Już normalnie dychę ująłem między podkładkami. Dałem więcej się nie da, no naprawdę kurde nie, już nie przesadzajmy, bo między jednym łożyskiem a drugim tam łożyskiem w tej obudowie są te podkładki. Grubość tych podkładek jest suma około 3 mm plus tamte taka grubsza. Ale zrobiłem co zrobiłem. Chyba coś mądrego albo nie mądrego. Gdzie ja mam te podkładki? To jest jedna taka podkładka. Ale tam było... Ja już nie wiem gdzie są. 10 podkładek. Się nie. O, są. Tam było 10 takich podkładek małych, nie? To są dwudychowe. Wsadziłem 6 pięciodychowych. I mam to samo. Ale jest ich ciaśniej już. Także tak to już musi zostać, panowie i panie, bo jak to się nagrzeje, to powiem, będzie ciężej. No. A już tyle razy było to odkręcane, kurde, że uwierzcie mi, że jeszcze trochę to bym tutaj, kurde, za chwilę to ukręcił. No. Także tak to jest i tak to wygląda. Inaczej na tą chwilę nic nie będzie. Dobra. Wkładam, bo tu jeszcze włożyłem własnoręcznie dorobioną podkładkę 0,5, żeby, tak jak mówiłem, przesunąć w tamtą stronę. I zobaczymy, jak teraz będzie ślad się. Także tak, wiem, koło atakujące. Nie? No. Które było w kierunku mechanizmu różnicowego się przesunęło teraz i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jakby co, każdy wie o czym, kto ogląda, chyba każdy wie, o czym gadam, także czasami mogę gadać po swojemu. No. Także pip, pip, pasiaste, no. Tymczasem.
Także jeszcze tylko powiem, że tu zabezpieczenie jest, nie? I jak ktoś by powiedział, zawleczka. No. Także to jest. I klej taki do tego, no jakby to powiedzieć, no ten tego, no. No taki, wiecie, no do szkolny klej, no szkolny klej. <laughs> Szkolnym klejem, tak. A może by tak jeszcze pospawać? Co nieco? Też by było fajnie, nie? Jeszcze pewnie na 100, 150%. Dobra, ja sobie żartuję. Żarty muszą być, nie lubię. Co ja mam w ogóle pokazać? Pokazuję i mówię. Luz międzyzębny nie, ale jak odbija ślad ząb. Według mnie lepiej nie będzie, bo tu czoło tego zęba atakującego, tej zębatki atakującej wieniec na mechanizmie różnicowym jest równo z tym już. W pewnym momencie, jak miałem luz międzyzębny bardziej, zaraz momento mori, niech sobie usiądę, po co mam stać. Jak luz międzyzębny był za duży, znaczy za mały, przepraszam, za mały, to ewidentnie chodziło o większym oporem, nie? Widać z tej strony, jak odbija. Prawie że perfekcją. Prawie. Nigdy idealnie nie jest. Nie będzie. I jak miałem po prostu luz międzyzębny zbyt ciasno, to mogę wam powiedzieć, że nie oczekujcie ideału, bo to nie jest, kurde, żaden Maybach. <laughs> Żaden Maybach. Ale no nie jest to równo. Nie tyle może co znitowane, ale może jakieś tam odchyłki ma i swoje, ten cały korpus i to wszystko się nakłada. Bo w pewnym momencie już było coś mniej czuć luz, a w niektórych momentach więcej. No to jak się będzie ustawiało teoretycznie widać na to, to trzeba na całym kole zębatym przekręcić i sprawdzić.
Czy mniej więcej na całym kole zębatym jest ten sam luz, bo możecie się dziwić raczej, że w jednym miejscu tyle, w drugim miejscu tyle. No nie, na pewno powiem tak, raczej na średnicy chyba widzę, że może gdzieś koło dwóch dych gdzieś jest po prostu jakby, jak wam to powiedzieć, nie ma osiowości tak zwanej takiej, kurde, że góra, dół chyba jakoś tak będzie, albo bardziej w tą stronę. O, dobrze wyczyszczone, ale podejrzewam, że może i trochę gdzieś tam nit po prostu bardziej rozpęczył się, może trochę podeszedł pod ten wieniec, albo nie, ale dobra jest. Teraz tylko muszę po prostu uzbroić to ostatecznie, czyli po prostu wyjąć ten cały mechanizm różnicowy znowu, który raz z rzędu, kurde, powiem paręnaście razy. To tylko papierek taki, po prostu sobie próbę robiłem. Na razie go nie tnie. Niby ktoś starzy fachowcy mówią, że jak się papierek wkłada, ale ten to jest bardziej zmęczony, lepiej by było inne jakieś. Po prostu go nie ma jakby szczępić. Nie ma go szczępić. No lepiej sobie paski pociąć takie na szerokości tego i kręcąc. Obojętnie czym, ale najlepiej wałkiem od ataku. Czy nam ten papierek po prostu nie szczępi. Nie drże po prostu. A ja po prostu teraz na dzisiaj już kończę teoretycznie i jutro zdejmuję tę planszę i zakładam uszczelki. Tutaj to są na tam taki mój nie klej, tylko taki klej uszczelniający, masa uszczelniająca. Dodatkowo jeszcze nią smaruję i także kurna chata to składam i koniec. Bo już mi się kurde żygać chce tym ustawieniem tutaj. No naprawdę trzeba mieć cierpliwości, cierpliwości. Nie da się inaczej. Nie da się inaczej. Widać tu też ewidentnie, że tu prawie że nic odbija, a tutaj tak ponad 70, 80% zęba odbija, nie? Jednej i drugiej strony.
No może by musiało jeszcze iść do przodu, ale nie, stwierdzam nie, nie. Robię tak na pograniczu luz międzyzębny, nie za ciasny, żeby mi nie szczępiło mi tej kartki. I jak się po prostu to wszystko dopracuje, dotrze tak zwanie, to raczej na pewno będzie już współpracował cały ząb na całej długości. Teoretycznie to się wszystko zmienia pod wpływem obciążenia, nie? Bo to w jaki sposób wszystko współpracuje i pod wpływem obciążenia raczej ta siła cała, to już może po prostu gdzieś może 90% zęba podkrywać się, a nawet może i 100. Także na tyle, co by miało być pod tym względem. Jutro mówię, jutro kurczę sobie, poskładam to kurczątko. No, poskładam sobie do końca, tu sobie uszczelki pozakładam, jedna i druga strona i panowie, koniec, kurde, myślenia i filozofowania. Idziemy dalej, bo skrzynia czeka teraz. A, fajny sobie, nie wiem, czy ktoś z was oglądał, ale Paweł nic, fajny sprzęt sobie kupił. A to już się wcześniej mówił, zamierzał, że chyba coś tam będzie coś tam kombinował. I jednak coś wykombinował. Bardzo dobrze, niech się rozwija chłopak. Życzę mu powodzenia. Potrzeba takich młodych ludzi zaangażujących się. Byle żeby państwo go nie wykończyło. Przepisy i Unia. Bo to się bardziej coraz robi i bardziej coraz węższe gardło. Z tą Unią i w ogóle z tym całym państwem, narodem, co się wyprawia. Jak nas wytrzewili od świń, tak za chwilę nas jeszcze od bydła wytrzewią i będziemy tylko uprawiać roślinność. Za chwilę nas, kurde, stwierdzą, że nie ekonomiczni jesteśmy, że trujemy środowisko i przepisami nas jeszcze zgnębią, kurde, i coś się, kurde, normalnie mówię. Czasów PRL-u też było wszystko monitorowane, ale powiem tak. Ciągnik się kiedyś kupiło za 10 świń. Nie, jak dzisiaj za 50, za 100. Ale gdzieś koło 10 świń spokojnie. Dobrych świń, albo nawet 15 mogę powiedzieć z zapasem. I się traktor kupiło. No 360, no ja rozumiem, bo dzisiaj jest, kurde, biorąc pod uwagę to, że jakie są technicznie zaawansowane ciągniki, no to musi to wszystko kosztować o wiele więcej. No to musi wszystko kosztować, no to przeliczając na tamto, co by było teraz jest, to na przykład 25 świń by musiało się sprzedać, żeby kupić taki nowoczesny ciągnik jak dzisiaj. Gdzieś tak liczę. Mniej więcej. No ale to jest po prostu rozwój techniki. Niestety zapomnijmy, że chyba że dla odważnych świat będzie należał, że tak wszystko się będzie rozumiało i wszystko będzie się pojmowało i wszystko kiedyś się samemu zrobi. Nie, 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 nie. Unia na tym to wymusi, że nie. I przepisy, że raczej samemu się to nie zrobi, tylko będzie trzeba dać innym zarobić. Bo tak to wszystko na tym polega. Tak jak u Niemców. Ten jest od tego, ten jest od tego, ten jest od tego. Nie ma, że wszystko gospodarz robi wszystko sam. Nie, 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 nie. U Niemców tak nie ma. I z tego widocznie tego Niemcy więcej dłużej żyją. Bo mniej nerwów. <laughs> Mniej nerwów. Dobra, pierdolnięta, pierdolnięta i dobra. Tymczasem. Nara.